Z Agą. Mam nadzieję, że jesteście wszyscy tutaj obecni. Dzisiaj specjalne spotkanie, muszę powiedzieć specjalne, specjalne dlatego, że wybrałam temat bardzo osobisty. Powiem szczerze, już myślałam o tym temacie dawno. Zresztą wiele z Was być może gdzieś słyszało już tą historię, ale postanowiłam dzisiaj opowiedzieć tutaj na herbacie z Agą i jestem troszeczkę podekscytowana, no bo to jest jednak moja bardzo prywatna rzecz. Więc słuchajcie, zaczynamy od tego, że mam nadzieję, że macie herbatkę. <laughs> Ja przed chwilką sobie zaparzyłam herbatkę, czy tutaj odsunę ten, o, krzesło. Zaparzyłam sobie herbatkę w mojej ukochanej filiżance. Jest to trawa cytrynowa z zieloną herbatą, pomieszane różne fajne rzeczy. Moja ukochana herbata, którą często zresztą mam na naszych spotkaniach. Mam nadzieję, że również Wy macie swoje herbatki. I też mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jestem dzisiaj zaopatrzona w dwa mikrofony, żeby było wszystko dobrze, więc mam nadzieję, że na Instagramie i na YouTubie wszystko jest cudownie. Słuchajcie, dzisiejsze spotkanie, dzisiejsza herbata z Agą, tak jak wspomniałam, jest to moja osobista historia i ta historia, którą Wam opowiem, nie jest o tym, aby, aby wzbudzić jakąkolwiek litość w Was, albo żeby wzbudzić jakieś takie, żeby się na, na, jakby skupiać na tej historii mojej własnej. Ja chcę Wam tą historię opowiedzieć po to, żebyście, bo wierzę w to, że przede wszystkim ta moja, moja historia jest też Waszą historią, dlatego że to jest rzecz, która się bardzo często przydarza nam w życiu, w różnych momentach. I myślę, że wiele kobiet, szczególnie kobiet, też poczuje mnie, kiedy będę opowiadała tą historię, więc chciałam, żebyście poczuły w sobie to. Być może nie z tą dokładnie sytuacją, o której opowiem, ale być, jestem pewna, że coś takiego kiedykolwiek doświadczyłyście. I o, chcę opowiedzieć tą historię po to, żebyście mogły i mogli, bo też są z nami, myślę, panowie, spojrzeć na tą historię i zobaczyć w niej siebie, jak, jak w lustrze i odnieść tą historię do tego, co my z tym możemy zrobić. Bo tą historię opowiem po to, żeby jakby jakie ja wyniosłam z tego wnioski i co ja potem z tym zrobiłam po tak naprawdę kilkudziesięciu latach. Więc tak. Jest to, muszę powiedzieć, wstecz, jakbym poszła wstecz, to jest dwadzieścia lat, jest dwadzieścia lat wstecz. <laughs> dwadzieścia lat wstecz, kiedy byłam w ciąży z moim synem, kiedy byłam jeszcze bardzo młodą kobietą i mieszkałam w innym świecie kompletnie, w innej rzeczywistości, można by tak powiedzieć, z zupełnie innym mindsetem, w innej relacji, w której jestem teraz i wszystko, można by powiedzieć, było jak nie z tego świata, ale wtedy dla mnie to był czas rzeczywisty.
I przygotowywałam się do, do porodu i sam już ten czas ciąży byłam w takim lęku, poczuciu, że jestem w tym zupełnie sama. Bo byłam w tym zupełnie sama, jakby przechodziłam ten cały, cały ten proces, który był dla mnie chyba najlepszym w ogóle procesem w moim życiu, ale nie czułam kom-, żadnego wsparcia z, ze strony mojego partnera, wtedy męża. I fi-, oczywiście fizyczne wsparcie jak najbardziej, ale mówię to o takim emocjonalnym, energetycznym wsparciu. Ale jakoś tak nastawiałam się na to, że tak jest, tak musi być i, i to jest po prostu to, co, na co ja zasługuję i to jest, taki jest mój wybór i w tym jestem. Więc pamiętam to, to, że ja wtedy już czułam, że to nie jest okej, że to nie jest to, co ja sobie bym wymarzyła, ale widocznie to jest to, na co zasługuję i widocznie to jest to, z czym mam się pogodzić. No i też przyszedł ten moment samego porodu. I tutaj nie obawiajcie się, nie będę wam opowiadać całego porodu, <laughs> chociaż wiem, że kobiety bardzo często wchodzą w, te, w, te, w to i lubią te, te takie tematy same swoje opowiadać. Natomiast chcę wam tylko powiedzieć, że ja mm, cały ten poród przeszłam bardzo mocno emocjonalnie, już nie mówiąc o fizyczności, ale emocjonalnie, bo czułam się w tym wszystkim bardzo samotna. Czułam się taka ym, niezaopiekowana i miałam poczucie, że jestem w tym sama. Miałam poczucie też, że nie jestem kochana, że jestem taka zdana sama na siebie. Jestem tylko ja i mój synek, który się w tym momencie rodzi. Chociaż miałam cały czas jeszcze takie poczucie, że może to się zmieni w każdym momencie, bo cały czas czekałam na mojego męża, który miał dojechać do, na ten, na ten czas porodu, ale jakoś nie mógł do, dotrzeć. Więc cały czas miałam takie jeszcze, cały czas miałam taką nadzieję, że on tam będzie, a jednocześnie w środku mnie wiedziałam, że go nie będzie i że ja będę sama, że jestem w tym sama. I muszę powiedzieć, że to wzbudziło we mnie już w tym wtedy takie poczucie z jednej strony, że to jest niesprawiedliwe, że tak nie może być, a z drugiej strony bardzo dużego smutku i żalu i jednocześnie też takiej siły we mnie, okej, nie ma problemu, ja sobie dam radę i ja jestem taka mocna i zawsze sobie daję w takich sytuacjach radę. I to ja wiem, że ja wiem o tym, bo ja mam taką swoją osobowość i takie mam swoje poczucie, że ja zawsze sobie dam ze wszystkim radę, ale w środku mnie czułam się bardzo samotna. Tym bardziej, że na tej porodówce, gdzie rodziłam, a rodziłam we Włoszech, czyli nie w moim kraju w ogóle, personel, który był, był miło. Wszystko było jakby, wiecie, z, ogólnie z zewnątrz wydawało się, że wszystko jest idealnie, ale nie było tego czegoś. Oprócz tego słyszałam obok mnie w innych pokojach inne pary, inne małżeństwa, mężczyzn, którzy tam byli razem ze swoimi żonami i, i, i czułam, że ja, ja jestem jak jedyna taka sama po prostu w tym.
No i tak się wydarzyło, tak urodziłam mojego synka i jakby mogłabym powiedzieć, że ten czas i tak wszystko to, co się potem zadziało, bo naj-, najważniejszą rzeczą w tym wszystkim było to, że cały ten poród odbył się dobrze, tak? Mój synek urodził się naturalnie, zdrowy i nie było żadnych komplikacji i wszystko było dobrze, no ale w środku mnie coś pękło i tak jak mówię, ja już wiedziałam wcześniej, że jak czułam, że to tak będzie, ale cały czas miałam nadzieję do końca, że jeszcze to się może zmienić. Natomiast się nie zmieniło i ja czułam po tym porodzie, że bardzo duża rana w moim sercu, gdzie mi pękło serce wtedy. No i, i tak sobie żyłam z tym przez wiele lat. Dzięki temu, że to się wydarzyło, wiem o tym, że to też miało swoją korzyść, bo dzięki temu ja też weszłam w temat bardzo jogiczny, <laughs> czyli wiele z Was, którzy mnie obserwujecie od lat, wiecie, że bardzo pracujemy z wewnętrznym dzieckiem, z pokochaniem siebie. Te wszystkie tematy, które ja przekazuję na moich zajęciach, są zawsze tematy bardzo takie, które ja sama przerabiam albo przerabiałam i czuję je bardzo. Więc ta, ta, ta sytuacja, to doświadczenie, jakby można powiedzieć, pewnie było po to, żebym mogła dalej to nieść później dla ludzi. Również powstały programy u mnie ciążowe, nawet przygotowanie, świadome przygotowanie do porodu i słuchajcie, przez wiele lat prowadziłam takie, prowadzę przygotowania świadome do porodu i widzę te pary, które przychodzą i, i za każdym razem łz, ja płaczę po tych, po tych spotkaniach, płakałam i, i obserwując inne sytuacje. Do tej pory, jak oglądam nawet jakieś filmy, gdzie są porody, to i czuję to, czuję ten wewnętrzny żal i smutek, że mi się to nie przytrafiło tak, jak mogłam, jak sobie wyobrażałam, jak chciałam, żeby mi się to wydarzyło. I tak sobie z tym żyłam, tak sobie żyłam i nawet nie zdawałam sobie sprawy, że jednocześnie stworzyłam sobie swoją tożsamość siebie, tej osoby, która została tak zraniona, została, która tak naprawdę w oczach moich przez te wiele lat to było o tym, że ja zostałam zraniona, zostałam źle potraktowana i było to niesprawiedliwe, aż do momentu, kiedy dosłownie kilka miesięcy temu, siedząc na macie od jogi, poczułam, że chcę sobie zrobić kolejną wizualizację. Wiecie, wizualizację, wizu-, wizualizowanie sobie naszej przyszłości. Jest to praktyka już, myślę, dosyć popularna. Wiele z nas to robi. Wymarzony dom, wymarzone wakacje, wymarzoną, nie wiem, pracę wizualizujemy. Podczas tej wizualizacji tego, co chcę na przyszłości, przyszła do mnie, do mnie taka myśl, takie poczucie, że skoro te wizualizacje działają, bo ja widzę, że działają w moim życiu, manifestuję niesamowite rzeczy, to jakby to było, gdybym ja tą samą technikę zastosowała do czegoś, co się zdarzyło w przeszłości i zwizualizowała sytuację, która już się wydarzyła, można by powiedzieć, na-, nadpisałabym ją. No i oczywiście na początku przyszło do mnie, no jak, <laughs> nie można tego zrobić, bo przecież to się już wydarzyło, więc po co w ogóle to robić, to i tak tego nie zmienisz, to już jest przeszłość. Zresztą my w jodze często mówimy o tym, że żyj tu i teraz, to co już było, to już było, już tego nie zmienisz, po prostu, y, żyj tak, żeby kreować na przyszłość, y, te rzeczy, które chcesz. I też często o tym mówię, że jakby nie skupiamy się na tym, co było, tylko skupiamy się na tym, żeby tu, w tym momencie manifestować naszą przyszłość. Ale wtedy przyszło do mnie też to, że skoro ja czuję przez tyle lat, a, e, a już jest mój syn ma dziewiętnaście lat, a mogę powiedzieć dwadzieścia, no bo to się już zaczęło wszystko, jak byłam z nim w ciąży, to znaczy, że ja, y, jakby w-, tą, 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 tą tożsamość, tą, s-, która w sobie wtedy jakby stworzona została we mnie, sama sobie ją stworzyłam, trzymam ją, więc skoro ja ją mam, to nawet jak ja manifestuję następne rzeczy w mojej przyszłości, to ona ma jakiś wpływ na to, bo ja jestem cały czas w tej tożsamości kobiety, która czuje żal, która czuje smutek, która czuje niesprawiedliwość, która czuje, że nie jest kochana albo nie była kochana w tym momencie, tak? Wtedy, co się to zadziało. I pomyślałam sobie, w takim razie ja wejdę głęboko w medytację i nadpiszę cały ten poród, zrobię to zupełnie inaczej. Ale wtedy, słuchajcie, pojawiła się również u mnie myśl, ale czy taka myśl naprawdę się pojawiła, czy ja to na pewno chcę? Bo też zdawałam sobie sprawę, że w momencie, kiedy ja zmienię scenariusz tego porodu, to puszczę coś i to i jakby efektem tego będzie to, że jakby zmienię moją tożsamość, ale z drugiej strony poczucie takie, wow, to ja już teraz nie będę mogła, znaczy nie to, że nie będę mogła, ale puszczę to poczucie ofiary we mnie, które czasem, nie ukrywajmy, nas karmi, tak? My jak jesteśmy w takiej poczuciu ofiary w nas, często karmimy się tą sytuacją, nie zdając sobie sprawy, że takie mamy poczucie, lubimy, tak mi się wydaje, przynajmniej ja tak miałam, albo ja tak mam, bo też są jeszcze nadal i różne sytuacje, że mam wtedy takie poczucie, że ktoś może się nade mną właśnie użalić, albo ja mogę się nad sama nad sobą użalić i takie poczucie, że na mnie wszystko wtedy jest, jakby uwaga się skupia na mnie, albo ja sama sobie skupiam uwagę na sobie. I to poczucie takie, że jak ja teraz zwizualizuję tą sytuację zupełnie inaczej, no to, to, to puści i nie będzie już tego, czy ja tego na pewno chcę. I to był ten moment decyzji, to był ten moment decyzji odpuszczenia. Więc pewnie wiele z Was mi się będzie pytało, czy pytacie mnie czasem, bo ja już też takie podobne historie opowiadałam też na naszych wyjazdach, jogowych i na warsztatach niektórych o tym nadpisywaniu przeszłości i mówicie, ale jak to, przecież to jest okłamywanie, nie da się okłamać czegoś, co było wcześniej, to jest tak jakby zmyślenie, ale to nie jest zmyślenie, to nie jest okłamywanie, bo ja tej historii nie zapomnę, zresztą jak już nadpisałam tę historię, to teraz jestem w momencie, kiedy wam to opowiadam, natomiast chodzi o to, że ja nadpisując mój umysł w mojej energetyce, ta historia została zmieniona i puściłam tą tożsamość ofiary, to powoduje, że mam zupełnie inną tożsamość. Więc co ja zrobiłam? Więc usiadłam, zamknęłam oczy i wyobraziłam sobie ten cały poród, ciążę i poród. I wyobraziłam sobie wszystko inaczej. Wyobraziłam sobie, że jestem tam razem z moim mężem, że on jest niesamowicie wspierający i że czuję się kochana przez niego, że czuję się zaopiekowana, że czuję się jak księżniczka podczas <laughs> tego porodu, że czuję, że nasz synek się rodzi i ma mnie i swojego tatę obok siebie, że mój mąż jest szczęśliwy. I te wszystkie sytuacje, to wszystko, czego mi brakowało wtedy, to sobie wszystko nadpisałam. I to, nie, i to powiem wam, że to było cudowne. Ja dosłownie poczułam to w każdej komórce mojego ciała, poczułam to, jak ta sytuacja jest zupełnie inna. Nawet teraz, jak wam to opowiadam, to w środku moje serce się śmieje i jestem pewna, że w energetyce poszło coś, coś niesamowitego. Zrobiąc tą wizualizację nową, to nadpisanie, nie wiem ile czasu w tym byłam, nawet nie sprawdzałam, ale popłynęło to bardzo szybko. Poczułam też takie połączenie we mnie, że połączenie we mnie, ale też taka świadomość, że skoro ja już teraz to zrobiłam, no to ja teraz po tej wizualizacji nie wracam do tej osoby, która była tą ofiarą. I nawet dzisiaj, przygotowując się na naszego live'a, pomyślałam sobie o tym, że ja wam znowuż opowiem tą historię z pozycji właśnie tej wcześniejszej, ale też dałam znać, że to jest tylko historia już, bo ona już została nadpisana. I to jest bardzo ważne, kiedy my nadpisujemy naszą przeszłość, to chcemy już tą, tą przeszłość wejść w nią w tej nowej, nadpisanej formie. Tak jak mówię, to nie oznacza, że my ją będziemy okłamywać, zapominać, ale nawet jeżeli będziemy ją opowiadać, tak jak ja wam dzisiaj opowiadam, to już opowiadam ją z innej perspektywy. Już opowiadam ją jako zmieniony, zmieniona, zmieniona formuła książki, bo teraz już jest zupełnie inna historia. I to nie jest koniec, to nie jest koniec, bo powiem wam, że to, co się zadziało później, a dokładnie następnego dnia, to było dla mnie kompletnym potwierdzeniem, że to jest, że to jest, że to działa.
Nie spodziewając się, dzień później ojciec mojego syna zadzwonił do mnie <laughs> i mieliśmy rozmowę, która trwała ponad dwie godziny. Rozmawialiśmy o rzeczach teraźniejszych, o naszym dziecku, o naszym synie, który już jest dorosły. Rozmawialiśmy w ogóle w taki sposób, jak nigdy w życiu nie rozmawiałam z nim, nawet wtedy, kiedy byliśmy razem. Ym, ja po prostu czułam, że po-, że tu się jest, po-, zmieniła kompletnie cała historia mojego życia. I to było już, można powiedzieć, kilka, nie wiem, czy kilka, kilka miesięcy temu to się wydarzyło i cały czas do tej pory ta sytuacja jest zupełnie inna. My mamy zupełnie inną komunikację. I w ogóle nigdy nie było mowy o tym, żebym z nim o tym rozmawiała, że zrobiłam w ogóle sobie taki rytuał wizuali-, wizualizacji. Zresztą myślę, że nawet nie chcę oceniać, ale myślę, że nie byłoby jakby sensu o tym opowiadać jemu, bo tak naprawdę z perspektywy mojej ja widzę tą sytuację tak, jak ją przeżyłam, a nie jestem, nawet nie jestem w stanie zobaczyć i poczuć, jak on wtedy ją poczuł. Zresztą tutaj można by wchodzić głęboko w te, te wszystkie procesy, ale ja się skupiam tylko na tym, jak ja to wszystko doświadczyłam. Więc napisanie tej historii dla mnie było mm, momentem po prostu tak niesamowicie y, mocnym i tak transformującym, że pomyślałam sobie, że przecież wszyscy, my tak możemy zrobić ze wszystkim. <laughs> Ale nie jest to łatwe, bo jest to właśnie bardzo potrzebne, żebyśmy my podjęli decyzję, że to chcemy zmienić. Bo problem polega na tym, że my bardzo często, mając nasze historie, będąc w pozycji ofiary w tych historiach, jest nam w tym dobrze. Mówimy o tym, że to nie jest fajne, krytykujemy to, płaczemy nad tym lub, nie wiem, złościmy się, ale w środku czujemy takie, jakby nam ktoś powiedział, dobrze, dam ci magiczną różdżkę i teraz to odczaruj, no to jest takie, czy ja na pewno chcę, <laughs> czy ja na pewno chcę wejść w osobowość, nową, nową osobowość i też podjąć takie wyzwanie, że ja w tym momencie też stawiam się do życia już w nowej tożsamości, bo to jest ważne, tak? Bo my możemy też usiąść, nadpisać historię, skończyć i wrócić do tej tożsamości, która była wcześniej. Czyli tu jest następny proces, następny krok w tym procesie jest też tym, żeby trzymać się tej nowej tożsamości, bo skoro ja przez dwadzieścia lat byłam w tej innej tożsamości, osoby, która tak się wtedy poczuła, to oczywiście medytacja, praktyka, wizualizacja, która robi takie cuda, jest mocna, ale też wymaga w nas bycia w tym i trzymania się w tym, w tej decyzji, przynajmniej przez jakiś czas, bo myślę, że po jakimś czasie ta nowa tożsamość z nami już tak mocno zarezonuje, że jesteśmy po prostu w tym i, i to wszystko puści.
W związku z tym też powstał jesienny temat Satnam Klubu, no bo teraz dokładnie jak sobie przypominam, to całą tą, ten proces właśnie robiłam w czasie wakacji, kiedy jeszcze trwał letni Satnam Klub i pamiętam, że na jesień tematyka, która została przeze mnie wybrana, a jest to odpuść, aby zrobić miejsce na nowe, wydawać by się było mogło, że jest to o oczyszczaniu naszego organizmu, takim typowym jesiennym temacie, ale tak naprawdę całym moim, całą moją intencją tego jesiennego Satnam Klubu był ten temat, o którym mówię dzisiaj. Żeby puścić coś bardzo mocno w środku, żeby puścić jakiś mocny schemat, żeby puścić, odpuścić naszą tożsamość, żeby stworzyć sobie nową tożsamość. W związku z tym również przygotowałam specjalny warsztat Sztuka Odpuszczenia. Jest to warsztat, który odbywa się w ramach Satnam Klubu. Satnam Klub, czyli nasza, nasze studio, wirtualne studio jogi Kundalini, nie tylko Kundalini, które już istnieje od siedmiu lat. Ma w każdym sezonie specjalne warsztaty i właśnie w tym sezonie od początku wiedziałam, że będzie ten warsztat Sztuka Odpuszczenia, ale też chciałam poczekać przez kilka tygodni, a teraz mamy dokładnie już, akurat minęło sześćdziesiąt dni od momentu, kiedy rozpoczęliśmy w ogóle cały jesienny Satnam Klub, bo cały czas mam w moim dzienniku napisa-, zapisane dni medytacji i chciałam poczekać specjalnie z tym warsztatem, żeby grupa cała była przygotowana do tego. Natomiast pomyślałam sobie też, że jest to temat na tyle ważny i myślę dla Was interesujący, więc postanowiłam też uchylić drzwi na ten warsztat. I jeżeli nie jesteście w Satnam Klubie, a ktoś z Was poczuje bardzo mocno, że chce to zrobić, to możecie dołączyć na ten warsztat również nie będąc uczestnikami Satnam Klubu. Jeżeli chcecie też informacje na temat tego, jak to zrobić, to można wpisać teraz w komentarz na Instagramie słowo odpuszczam i mój zespół, który tutaj ze mną jest, zaraz wyślę do Was wiadomości, jak to zrobić. Na YouTubie również możecie skomentować słowem odpuszczam i też dostaniecie link do tego warsztatu. Ten warsztat właśnie jest to warsztat Satnam Klubu. Jeżeli ktoś z was, z was dołączy z zewnątrz, to w cenie tego warsztatu dostaniecie również miesiąc ym, pobytu w Satnam Klubie, więc możecie też skorzystać z wszystkich praktyk, które odbywają się y, cały czas, co będzie też istotne, dlatego że sam warsztat odbędzie się w sobotę, czyli jutro, dwudziestego drugiego listopada. Potrwa mniej więcej półtorej, dwie godziny maksymalnie, ale proces będzie działał dalej, tak? My będziemy w tym procesie jeszcze, na pewno będziemy wspólnie przez niedzielę, poniedziałek i wtorek, to tak, bo to trzy dni będziemy się trzymać, będziemy razem ze sobą się komunikować, bo będzie to proces, który będzie bardzo, bardzo, bardzo mocny. No i później wszystkie następne tygodnie w Satnam Klubie, aż do zimy będziemy w tym procesie, więc Więc dlatego też postanowiłam, że jeżeli ktoś z Was, oczywiście wszystkie osoby, które są w Satnam Klubie, no to są już w Satnam Klubie, więc będą w tym procesie, ale jeżeli ktoś z Was dołączy z zewnątrz, to w, zamiast, w ramach tego warsztatu też macie dostęp na miesiąc w Satnam Klubie, dlatego że warto być w tym. Jutrzejszy warsztat Sztuka Odpuszczenia właśnie będzie o tym, o tworzeniu nowej tożsamości. Poprowadzę Was energetycznie praktyką jogi kundalini, która jest kryją, która już jeszcze nigdy nie robiłam jej w Satnam Klubie, ale w moich przestrzeniach, szczególnie na wyjazdach jogowych i czy też na kursie nauczycielskim, wiem, że ta kryja nieraz się pojawiła, więc niektóre osoby być może ją rozpoznają, ale jutro tą kryję zrobimy z innej perspektywy, z tej perspektywy właśnie zmiany swojej, zmiany, yy, można powiedzieć, treści swojej, jakiegoś, jakiegoś rozdziału swojego życia. Można się skupić na jednym, można też zrobić na kilka jednocześnie i jednocześnie właśnie będziemy zmieniać naszą tożsamość. Bo dla mnie moment nadpisania czegoś, co było z przeszłości, jeszcze raz powtórzę, nie jest żadnym okłamywaniem, nie jest zmyślaniem historii, tylko jest zmianą mnie w tym. Ja się zmieniam. I to jest też to samo, co się dzieje, kiedy, nie wiem, odpuszczamy, kiedy przebaczamy. To jest to moment, to nie wystarczy powiedzieć, okej, puszczam, dobra, to już nie będę o tym myślała. No dobra, przestaję o tym myśleć. To jest tylko słowo. Przestaję o tym myśleć, puszczam to, to oznacza, kim ja jestem, jaką ja jestem osobą, która już o tym nie myśli. Jaką ja teraz jestem osobą, która już nie opowiada, jak to ciężko jej było, kiedy była przy porodzie sama, albo jak to jej było ciężko, kiedy została sama albo sam, wtedy, kiedy mąż, żona nas zostawił, zostawiła, kiedy straciliśmy pracę. Bo możemy przez całe życie mówić, tak, to było niesprawiedliwe, na przykład, nie wiem, zwolniono mnie z tej, z tej, z tej pozycji, albo y, moja dziewczyna czy chłopak mnie zostawił, tak? Ale w momencie, kiedy my postanowimy przebaczyć to i puścić, to nie jest tylko słowo, dobra, puszczam, tylko kim ja będę teraz? Jaką będę osobą? Czy be, jak ja będę komunikować teraz do ludzi tą sytuację? Czy będę cały czas trzymała się mojego stałego, starego scenariusza? Więc zapraszam Was jutro na warsztat Sztuka Odpuszczenia. Sztuka Odpuszczenia, gdzie możesz napisać, nadpisać swoją historię na nowo.
Tym samym stworzyć swoją nową tożsamość. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Będzie to na pewno mocny proces. Jeżeli ktoś z Was obawia się, czy to jest trudne, będzie to forma głównie medytacji, ale będziemy robić różne rzeczy w tych medytacjach, więc będziemy mm, głównie siedzieć. Także jeżeli ktoś z Was chce sobie to zrobić siedząc na krześle, na fotelu, na, na sofie, to można też to zrobić. Jeżeli Wam jest niewygodnie być na macie od jogi, bo nie będziemy jakoś wielce ćwiczyć, <laughs> ale będziemy cały czas pracować z naszą, z naszą tożsamością w nas. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Jeszcze raz napiszcie słowo odpuszczam w, w, tutaj w komentarzu i mój zespół wyśle wszystkie ważne informacje na temat tego warsztatu. A Satnam Klub, szykujcie się na jutro. Jutro widzimy się o godzinie dziewiątej. Dla wszystkich Satnam Klubu przypominam również, że praktyka o szóstej trzydzieści też się odbywa. Jutro macie praktykę z Dariuszem. On Was przygotuje też energetycznie do całego warsztatu, fizycznie będzie, tak można powiedzieć, ciało się przygotuje, a potem ze mną głęboko o godzinie dziewiątej wchodzimy w tę transformację. Także dziękuję Wam, życzę Wam cudownego piątku. Ja przygotowałam sobie herbatę, ale cały czas mówiłam i w ogóle nawet nie miałam momentu, żeby ją, żeby się ją spróbować. Także teraz popiję. Dziękuję Wam za dzisiaj, życzę Wam cudownego dnia i mam nadzieję do zobaczenia jutro. Satnam. Pa. <laughs> Pa, pa.